Kubusia przywiozła do schroniska Straż Miejska. Mały puchatek z kanapy trafił do zimnego boksu w schronisku, w którym jest tak wiele takich jak on, tęskniących za domem serduszek. Kubuś to prawdziwy puchatek. Z tą swoją grzywą wygląda trochę jak Beethoven. Być może w związku z tym ma również niezwykłe talenty muzyczne. A z pewnością nie wokalne, bo Kubuś nie jest zbyt szczekliwy. Nawet w boksie, czekając na przypięcie smyczy, nie szczeka, tylko tak wymownie patrzy. Taki trochę typ stoika. Wyrozumiały, uwielbia szczotkowanie. Subtelny łaskawca nie doprasza się nachalnie pieszczot, raczej pozwala się nimi obdarzać. Mieszkanie z Kubusiem ma same zalety. Kubuś nie jest typem sportowca, więc na spacerach się nie zmęczysz. Za to z pewnością chętnie będzie towarzyszył na kanapie w oglądaniu meczu albo serialu. Zimą jego opiekun będzie miał zawsze ciepło. Wystarczy przytulić się do Kubusia.